Dzień dobry z samego rana. Witam w kanale. Trzecie podejście do trzynastego odcinka pechowego magnesu neodymowego. W sumie pierwszy magnes w tym roku. Tam jest rzeka, tam jest domek. I dzisiaj będzie wypróbowany magnes na sztycy. Kurde, jakieś pająki. Tu na tym... Tu mi wyłażą z tego, z tych magnesów. Dobra. Jest taki mostek kolejowy. Rzeka Ruda. Kolejny odcinek rzeki Rudy. No i tam na pewno są super skarby. Na razie to sobie tu położę. A, jeszcze magnes właśnie.
Raczej się nie spodziewam tej cudów, ale... Oby.
Cud nad Rudą to będzie odcinek. dwieście kilo na dwóch metrach kwadratowych.
Mhm. Ty to niesiesz.
<laughs>
<laughs> Jest taka potem pewna granica, nie? Że człowiek, żeby już nie było więcej.
Trzeba jakoś zarobić na tego maczka. Tomek połowia dzisiaj stylem klasycznym.
Mhm.
Magnes plus lina. Pierwszy fant na oko.
O, jeden.
Co to jest?
Jakiś kątownik.
Ładny. Ładny kątowniczek. Ale ten magnes jak jest nowy, to tam już są baterie włożone, nie? Bo mój jakoś nie działa.
Ja dzisiaj rano wymieniałem.
Pamiętajcie, żeby mieć zawsze nowe baterie w magnesie. dziewięć woltów.
No i tak, wpadła jeszcze blaszka. Tutaj taki łom. Tomek wyciągnął swoim hunterem. Ale patrzcie, co się dzieje. To jest mój nowy magnes Sensei Pro. Podobno dwa razy pięćset pięćdziesiąt czy coś w tych okolicach. I zależało mi, żeby była jak największa średnica, żeby łapało jak najwięcej. To jest śruba kolejowa. I ten magnes łapie, ale ledwo. A tu jest mój stary F dwieście Gold. I tu jest ciężko oderwać. Może nie jakoś super ciężko, ale popatrzcie, jakie są różnice w średnicy. I ten podobno ciągnie dwieście ileś tam kilo, dwieście sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt, a ten pięćset pięćdziesiąt. Co mnie tu lata po moim niebie? To tak subiektywnie powiem, że ten Sensei to mniej więcej dysponuje połową mocy tego Maktomu. Maktoma? Mniejszy nie zawsze znaczy gorszy. A na papierze, bo ten Sensei też reklamowali go jako magnes z tego lepszego tam stopu, nie? No nie był też najtańszy, ale powiem wam, że można nim zbierać kapsle na plaży. A Tomek, ten palacz, nawyciągał złomu dzisiaj swoim starym, poczciwym hunterem. To była chyba sto siedemdziesiąt kilo, nie?
Daję radę.
On tam, czy tam coś koło tego ciągnął. No i też mi się wydaje, że jest mocniejszy od tego, od tego klocka. Jakbyście się zastanawiali, czy warto, no to moim zdaniem nie warto. Ale może, może ja go źle używam.
Przy kompasie.
O, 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 o. Za długo leżał przy kompasie, to jest to. Uwaga, uwaga, będzie teraz podsumowanie. Fajnie, że są teraz takie długie cienie na pół ekranu. Zobaczymy. Kasterka pewnie z półtorej do dwóch kilo. Nie chce mi się tego wyciągać. Zerujemy.
Siedzi. Plus jeszcze taki piękny łom. dziewiętnaście przecinek osiem. No, powiedzmy, że osiemnaście kilo. osiemnaście kilogramów żelastwa wpadło dzisiaj, czyli osiemnaście złotych. Do przodu, dziękuję.
Również.
Pozdrawiamy z naszej wagi i do następnego.